Zmiana pracy nie jest prostą sprawą. Jest to duży krok w naszym życiu i zazwyczaj wiąże się ze zmianą całego otoczenia i osób, do których byliśmy przyzwyczajeni. Jest to również proces bardzo stresujący. Musimy się nauczyć funkcjonowania właśnie w tym nowym środowisku i na nowych zasadach. A początek roku wiąże się z pewnego rodzaju presją, czyli wyznaczaniem sobie celów, układaniem planu na kolejne 12 miesięcy. W takim razie, czy początek roku to faktycznie dobry czas na zmianę zatrudnienia? Czy zajęcie się tak przełomową sprawą to dobre rozwiązanie właśnie na początku nowego roku? O tym opowie moja dzisiejsza rozmówczyni Anastasiia Volodchenko, specjalistka do spraw marketingu i sprzedaży w grupie VIPoL, zajmującej się pośrednictwem w znajdywaniu pracy. Dzień dobry, Anastazjo.
Dzień dobry, witam wszystkich.
To może zacznijmy sobie od takiego pytania, w ogóle kiedy powinniśmy myśleć o zmianie pracy, jakby co może nam, jakby jakie okoliczności mogą nam podsunąć taki pomysł właśnie, czy kiedy to będzie dobry czas, żeby zmienić pracę, właśnie kiedy powinniśmy o tym zacząć myśleć?
Mhm. No wiesz, myślę, że powiem tak, że każdy może zaczyna myśleć o tym, że chce zmienić pracę, jak po pierwsze praca po prostu nie pasjonuje, czyli się nudzisz, ci się nie podoba, jest taka rutyna w pracy, że codziennie masz wszystko to samo i ci wszystko to nie podoba się, wszystko jest automatycznie i myślę, że wtedy zaczynamy myśleć o nowej pracy. Też, że myślę, że to każdy o tym myśli też w taki moment, jak z trudem zbierasz się do pracy, że obudzasz się do pracy i sobie tak myślisz, Boże, jak ja nie chcę tam iść, nie chcę widzieć tych wszystkich ludzi, nie chcę tam siedzieć i jeszcze to wszystko robić, to myślę, że wtedy też można zacząć myśleć o zmianie pracy. Po trzecie, że może masz takie, no to tak niedobrze może tak powiem, ale naprawdę nie lubisz swojego szefa, że masz bardzo ciężkie relacje w pracy z szefem, a myślę, to jest jedno z najważniejszych w pracy, bo to ta jest osoba, która daje ci po prostu zlecenia, ci płaci i tak dalej.
Mhm.
Że no, że tak zaczynasz już unikać tej osoby, nie robisz tak dokładnie swoją pracę, bo masz źle relacje z szefem i myślę, że najgorsze jest, kiedy w pracy jest do ciebie mobbing, więc wtedy lepiej też zmienić pracę.
No tak może jeszcze tak dodatkowo do tego szefa, to jak współpracownicy też zaczynają irytować, że po prostu no, w pracy jesteśmy prawie cały dzień. 9, 8 godzin na pewno, niektórzy pracują więcej, czyli to jest jak twoja druga rodzina, jak nie pracujesz sam albo nie pracujesz z domu. To jest twoja druga rodzina, jak nie możesz z nimi się dogadać, to jak możesz siedzieć w jednym miejscu z takimi ludźmi? I no takie najgłówniejsze też, że nie jesteś zainteresowany, cały czas masz stres, że mylisz swoje prywatne życie i zawodowe, że cały czas stresujesz, czy dobrze zrobiłeś, czy niedobrze i tak dalej. Też może być tak, że pogorszy się sytuacja w firmie. Wszystko może być, że zaczynają się problemy finansowe i myślę, że też człowiek nie musi być do samego końca w takiej firmie. On musi myśleć o sobie też, bo jesteśmy na pierwszym miejscu w swoim życiu i zaczynamy myśleć najpierw o sobie, a później o innych ludziach i o pracy. Też myślę, że jest najważniejsze, że jak nie masz szansy na awans i podwyżkę, czyli zaczynasz robić więcej pracy, jesteś taką osobą, że robisz wszystko, a nie otrzymujesz za to wypłatę, podwyżki, jakiejś premii, to myślę, że też lepiej zrezygnować, znaleźć lepszą pracę, od razu umówić się na wyższą stawkę, a robić mniej na przykład. Kiedy przestałeś się uczyć i rozwijać w tej pracy. Też myślę, że w ten sposób, w taki czas osoby zaczynają myśleć, że trzeba zmienić pracę, bo jak się nie uczysz, się nie rozwijasz, zaczynasz się nudzić, praca ci nie podoba i nie zaczyna pasjonować, czyli no, jak człowiek stoi cały czas na jednym miejscu, to po prostu nie jest zainteresowany nawet w życiu i przychodzi do domu i myśli sobie, no dobra, w pracy nic się nie dzieje, to może w życiu też nic się nie dzieje i co w ogóle mam robić.
Mhm.
Więc myślę, że takie najgłówniejsze powiedziałam, co może mieć wpływ na nas, kiedy chcemy zmienić pracę.
Mhm. No właśnie jest ich, jak właśnie słyszeliśmy, dużo w sumie i jakby dla każdego mogą być właśnie inne z tych przyczyn takim, no właśnie powodem po prostu zmiany pracy. A czy, no właśnie jakby wróćmy do naszego głównego tematu, czy ten początek roku to jest faktycznie dobry czas na zmianę zatrudnienia? A jeżeli nie, to kiedy jest dobry czas?
Tak jak powiedziałeś na początku, że zawsze na początku roku stawiamy sobie jakieś plany, chcemy zrobić ten rok lepszy od poprzedniego. Myślę, że to też ma wpływ na to, bo niektóre osoby zmieniają swoje życie od 1 stycznia zawsze, że chcą Niektórzy osoby zmieniają 1 stycznia, a niektórzy osoby zaczynają tak niby nowy rok, kiedy mają urodziny. Wiedziałaś o tym? Moja koleżanka tak ma, ona zmienia swoje życie na kolejny dzień, jak miała urodziny. <laughs>
Ja w sumie jakby jestem przyzwyczajona do tego nowego roku. Wtedy wszyscy jednak wyznaczają sobie jakieś cele i momentalnie jakby chcą się zmienić z datą, jakby w ogóle zmienić całe swoje życie, no a wiemy, że to jednak jest bardzo trudne do zrealizowania i też ta zmiana musi potrwać jednak jakiś czas i trzeba się jej trzymać i no i niektórym się nie udaje po prostu.
No, a tak, tak, no, no. I jeszcze tak myślę sobie, że większość osób zaczyna szukać nową pracę tak pod koniec roku, w grudniu. W styczniu już mają nową pracę przez to, że będą otrzymywać większą pensję na pewno. Nawet jak patrząc na dzień dzisiejszy, od 1 stycznia była podwyżka stawki minimalnej, nawet jak ktoś był na minimalnej, wszyscy muszą to zrobić. Wszyscy będą otrzymywali większą pensję, ale od razu możesz się umówić jeszcze na większą, od razu. I tu jeszcze mam taką statystykę, że uzyskanie lepszych zarobków w nowej pracy często jest teraz łatwiejsze niż wywalenie podwyżki w obecnej pracy. Zmianę pracy jako odpowiedź na obecną sytuację ekonomiczną wybrało już 9% ankietowanych badanie firmy Randstad, czyli można powiedzieć, że bardzo dużo osób zastanawiają się zmienić pracę przez to, że mają małą pensję, a są bardzo wysokie podwyżki. I 44% przyznało także, że przeglądają oferty zatrudnienia, czyli też są w trakcie niby, mają cel coś zmienić w swoim życiu. Myślę, że większość osób zmienia życie, zmienia pracę tak na początku roku, a teraz zmieniają pracę, bo chcą więcej zarabiać po prostu.
Mhm. A jeszcze tak jak mówimy właśnie o tej zmianie pracy, to jakby niektórzy ludzie nie potrafią, może nie chcą właśnie, nie chcą pracować dłuższy czas w jakimś miejscu i na przykład zmieniają pracę co rok albo co 2 lata właśnie już szukają następnej pracy.
Mhm. Mhm.
I czy to jest dobry pomysł, żeby właśnie zmieniać pracę tak, no właśnie w takim, po tylu latach, jakby czy dobrze jest właśnie częściej zmieniać swoje środowisko pracy, czy lepiej właśnie gdzieś tam zapuścić korzenie i się trochę dłużej jednak w niej utrzymywać?
Myślę, że to też zależy od pracy, jaki masz zawód, jakim pracujesz, bo na przykład jak jesteś lekarzem, to tak czy inaczej będziesz miał pracę w szpitalu, no może nie wiem, myślę, że jak osoba jest lekarzem, to ona całe życie może przepracować w jednym szpitalu.
Mhm.
A jak na przykład ja jestem ekspertką do spraw marketingu, czyli jestem zainteresowana zmienić pracę może za jakiś czas, bo Jak idziesz do nowej pracy, to zaczynasz coś nowego uczyć. Bo przed tą pracą, co teraz mam, pracowałam w firmie, co sprzedawała węgiel, czyli wszystko znam o węglu. Przez to, że byłam tam specjalistą do spraw marketingu. W życiu bym nigdy tego się nie czytałam i się nie uczyłam. Teraz tak samo znam wszystko o agencji pracy, ale jak chcesz poznać coś nowego w sprawie marketingu, to po prostu idziesz do nowej firmy albo nawet pracujesz z kilkoma. I moim zdaniem też jest tak, że jak zmienisz pracę no, bardzo często, nie wiem, kilka razy na miesiąc albo kilka razy na 2-3 miesiące, to świadczy, że nie jesteś bardzo dobrym pracownikiem. <laughs> I pracodawca już się zastanawia, czy wszystko jest dobrze, dlaczego tak zmieniasz pracę, to jest twoja wina, czy pracodawcy i co się stało. A jak zmieniasz pracę, jak przepracowałeś, nie wiem, myślę, że 1,5 roku i można zmienić pracę. Jak wszystko już otrzymałeś od firmy i dałeś wszystko dla niej, dla tej firmy, zależy też, tak jak mówię, zależy od stanowiska, to moim zdaniem można zmienić pracę, można zmienić swoje otoczenie. Niektórzy nawet miasta zmieniają i przeprowadzają się do innego miasta albo do innego kraju. Więc myślę, że wielu osób to chce po prostu zmienić coś w swoim życiu, nie siedzieć na jednym miejscu.
Mhm. Właśnie bardzo mi się podobało, jak powiedziałaś o tym, że jakby jak już się wszystko dało firmie i firma tobie dała wszystko, to wtedy jest czas. Myślę, że to fajne takie podsumowanie.
No.
A jako właśnie pracownica agencji pracy, jakbyś mogła się podzielić radami właśnie z osobą, która chce zmienić pracę, takimi kilkoma najważniejszymi rzeczami, o których powinna pamiętać właśnie przy tym procesie.
Myślę, że nie rzucać pracy przed znalezieniem nowego pracodawcy, czyli mieć takie miejsce, gdzie możesz pójść, czyli przed złożeniem wypowiedzenia wiesz, że masz już kolejną pracę. To jest, myślę, że najważniejsze, jedno z najważniejszych. Bardzo, bardzo jest dobrze dopasować profil na LinkedInie, bo 94% pracodawców używa LinkedIna do szukania nowych pracowników. Czyli w Polsce to jest bardzo popularne i bardzo dużo tam ofert pracy jest i bardzo dobrych ofert pracy. A jeszcze jest najważniejsze przygotować bardzo dobre CV, żeby tam było wszystko informacja o tobie, żeby pracodawca wziął i tak, aha, to umie, to umie, to umie, pasuje, a nie tak, że musi kilka razy z tobą rozmawiać, a później się dowie, że to umiesz, a to w końcu nie umiesz. I jak składasz, myślę, że tak na koniec, to jak składasz wypowiedzenie, nie palić mostów z pracodawcą. Dobrze porozmawiać, powiedzieć, co jest dobrze, co jest niedobrze, dlaczego tak się zastanowiłeś odejść i może coś nawet polecasz tej firmie.
Żeby, no, tak jak powiedziałam, nie palić mostów ze wszystkimi, bo wszyscy jesteśmy ludźmi i nie wiem, może w każdy dzień ja będę potrzebowała coś od tej osoby, od tego pracodawcy mojego poprzedniego, albo on ode mnie. Czyli to są relacje takie robocze, czyli no w każdym razie będziemy potrzebowali może w jakimś etapie swojego życia tego czy innego człowieka, <laughs> można tak powiedzieć.
Mhm. Jakby będzie, może właśnie odezwanie się do niego będzie pomocne i wtedy warto po prostu właśnie mieć z tyłu głowy to, żeby kończyć swoją pracę na dobrych jakby warunkach z innymi ludźmi. Przypomnę, że moim dzisiejszym gościem była Anastasiia Volodchenko, specjalistka do spraw marketingu i sprzedaży w grupie VIPoL. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do widzenia.